5 wydatków, których Bóg nie chce, żebyś robiła. Numer 1. Kupowanie, żeby zagłuszyć emocje. Nie jesteś smutna. Jesteś po prostu bez nowej torebki. Numer 2. Życie ponad stan, żeby wszyscy myśleli, że jesteś super. Bóg widzi serce, ale ludzie widzą nowego iPhone'a. Numer 3. Małe codzienne wydatki bez kontroli. To tylko 15 złotych. Codziennie. Przez 10 lat. Numer 4. Natychmiastowa gratyfikacja bez modlitwy. Po co pytać Boga, skoro jest płatność odroczona? Numer 5. Oddawanie pieniędzy na wszystko, oprócz porządku w finansach. Jakoś to będzie. Nie jakoś to będzie. To nie jest plan. Bóg nie jest przeciwko pieniądzom. On jest przeciwko chaosowi.